Dzień dobry, witajcie moi kochani w Krakowie na trzydziestym pierwszym wielkim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Znajdujemy się w Krakowie pod M jeden. Po lewej stronie mamy licytację na scenie. Teraz idziemy zobaczyć, przepytamy ludzi, ponieważ przyjechaliśmy z Tekiem dwa tysiące. Zapytamy ludzi, czy w ogóle wiedzą, co to jest za produkt. Pójdziemy sobie na strefę driftu, zobaczymy driftowozy, ponieważ tutaj się dzieje tyle fajnych atrakcji, że za chwileczkę zobaczycie. Chodźcie, zobaczymy teraz i zapytamy kilku, kilku przypadkowych przechodniów, czy wiedzą w ogóle, co ja mam za mikrofon. Wszyscy myślą, że to jest taki specjalny mikrofon, ale jest to puszka T E C dwa tysiące, a zielona puszka jest to płukanka do silników. Nieważne, czy benzynowych, czy silników diesla. Idziemy dalej, za nami jest główna scena. Chłopaki licytują tam y, różne prezenty, różne gifty. Proszę zobaczcie, tutaj stoją samochody rajdowe. Przy głównej alejce stoją różne fajne samochody. Po prawej stronie amerykańskie ponykary. Aczkolwiek, czy to jest taki ponykar, jeżeli ten samochód jest taki mocny, pięciolitrowy V osiem pod maską, na pewno w tym białym samochodzie piękne B M W M dwa. Naprawdę. Po tym samochodzie widać, że będzie szybko. Zobaczcie, jaki tutaj przyczajony tygrys, ukryty smok. Alfa Romeo, ale tutaj te rury pod zderzakiem zielone mówią nam, że tutaj na pewno będzie coś mocniej. Samochód robi wrażenie. Gorące licytacje na scenie. Miejmy nadzieję, że w Krakowie pobijemy rekord w tym roku. Tam jest bardzo dużo fajnych samochodów, jest drift taxi przez całą imprezę. Samochody jeżdżą tam od rana do wieczora, przepalają hektolitry benzyny. Zapytamy ich, czy znają produkty T E C dwa tysiące i spróbujemy im dolać coś ciekawego do baku, żeby mogli jeszcze lepiej jeździć. Zobaczcie, co się dzieje za mną. Te samochody jeżdżą tutaj tak od rana, będą jeździły do ostatnich godzin trwania Wielkiej Orkiestry. Każdy może się przejechać, każdy może zalicytować sobie taki przejazd i zobaczyć, jak jeździ się w takim specjalnym, przygotowanym do tego samochodzie. Chcieliśmy wam tam coś nagrać, ale słuchajcie, na strefie driftu no nie było nic słychać, nie było słychać własnych myśli, ale już jestem pewny, że te mocne, szybkie samochody są... No proszę bardzo właśnie, no proszę bardzo. Te niesamowicie fajne, piekielnie mocne samochody robią takie wrażenie, a nie wiem, czy ludzie, którzy licytują sobie te przejazdy, mają świadomość, że po wyjściu z tego samochodu odmieni się ich życie. Proszę bardzo, Rafał Kochanowski, czyli jedyne w Polsce B M W serii pierwszej z silnikiem z Audi R S sześć. Jeżeli tutaj stoją w większości przypadków same samochody marki B M W, to znaczy, że to musi być dobre i musi się nadawać do tego sportu. Proszę bardzo. Ale potężna maszyna. Zaraz zapytamy właściciela, jaka tu będzie moc w samochodzie. Tylko teraz jest pytanie, czy w takim driftowozie jest potrzebna moc, czy lepsza trakcja?
Jest taka troszkę cisza, ale, ale spoko.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam.
Czy kojarzysz mój mikrofon? Do czego służy takie urządzenie? Oprócz do tego, że rozmawiam z niego, czy kojarzysz produkt tec dwa tysiące?
Przyznam się szczerze, że nie.
Nie kojarzysz, to może nawet dobrze. Eee, czy... Pierwsze podstawowe pytanie, jaka moc w samochodzie? To miałem zapytać i wypadło mi z głowy.
Tak, sześćset czterdzieści koni, najmocniejsza mapa.
O kurczę, czy moc jest najważniejsza to jeżeli chodzi o drift, czy nie do końca?
Moc i trakcja. Żeby była dobra trakcja, miękka, przyczepna opona, no musi to też być dużo mocy, żeby, żeby to podniosło, żeby było szybko, no i żeby, żeby był konkurencyjny.
Oczywiście ludzie, którzy tutaj licytują te przejazdy, nie wiem, bo tam przeszedłem właśnie przez strefę driftu, nie wiem, czy mają tą świadomość, że po takim przejeździe odmienia się ich życie.
No na pewno. <laughs>
Nie, nie są w stanie zrozumieć, dlaczego samochód tak, tak pięknie przejeżdża z zakrętu w zakręt. Poza tym umiejętności drifterów to bardzo trudna sprawa.
No trzeba troszkę treningu i, i zaparcia i wyrzeczeń, żeby, żeby dojść no, do tej formy, którą tu re-, staramy się dla was reprezentować.
Teraz mam takie pytanie, czy możemy do twojego samochodu, do zbiornika paliwa dolać specyfik firmy tec dwa tysiące?
No niestety nie jeżdżę na etanolu, więc tu mam specjalną mieszankę, gdzie nie możemy takich rzeczy zrobić.
O kurczę, już myśleliśmy, że będziemy mogli trosze-, troszeczkę wspomóc te driftowozy, ale one niestety, słuchajcie, no jeżdżą na specjalnej mieszance, tak jak kolega powiedział, więc idziemy za chwileczkę szukać jakiegoś, jakiegoś innego, może takiego bardziej naturalnego samochodu. Bo tutaj samochody naprawdę to są profesjonalne maszyny, więc idziemy przejść dalej. Ale tec dwa tysiące, widziałeś gdzieś taki produkt?
E, no naprawdę, szczerze mówię, nie.
Ale nigdzie nie widziałeś, nawet w żadnym internecie, nigdzie.
Nie, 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 nie rzuciło mi się jakoś nigdy.
Ko- No widzicie? No to czyli będziemy teraz szli dalej i będziemy e, uświadamiać ludzi, że są takie produkty.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Przepraszam, czy zna pan produkty e, tec dwa tysiące?
Kurczę, no znam.
Czysto przez przypadek?
<laughs> To jest do, dobra odpowiedź czy zła?
Bardzo dobra odpowiedź. E, czy w takiej rajdówce można stosować takie produkty?
Proszę pana, nawet trzeba.
Proszę bardzo, potrzebujemy fioletową puszkę, bo w tym momencie Marcin jedzie z swoim pasażerem, z Filipem.
Filipem, Filipem.
Filipie, czy wiesz, że po tym przejeździe zmieni się twoje życie?
<laughs> Jest, jest świadomy, uświadomiłem go.
Bardzo dobrze. Czy możemy nalać to do zbiornika paliwa, żebyście jeszcze szybciej pojechali?
A można? Nawet trzeba.
Oczywiście, nawet trzeba. Jest to dodatek do benzyny, który czyści układ paliwowy i na pewno nie będzie gorzej.
Z miłą chęcią.
Idziemy do zbiornika paliwa, ale to musimy chyba cię poprosić, czy nie? Czy tu jest normalne? No właśnie, przecież zbiornik paliwa w takiej rajdówce nie jest normalnie pod klapką, tylko prawdopodobnie będziemy musieli sięgnąć do bagażnika.
I otwieramy.
Proszę bardzo, zbiornik paliwa. O, proszę.
Jest.
To teraz tylko, czekajcie, odkręcimy ładnie.
O, już.
I proszę bardzo.
Ale teraz ta maszyna będzie chodzić. Kurczę.
Mam rozumieć, że mamy pięćdziesiąt koni więcej.
Kurczę, dwadzieścia minimum. Wlane wszystko. A za chwileczkę sami zobaczycie, co będzie działo się na torze. Zamknięte. Chłopaki, czegóż mogę wam życzyć więcej jak szerokiej drogi. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo.
Dziękuję bardzo.
Proszę. Od razu lepszy... Widziałeś, co się stało? Widziałeś, co się stało? Dzień dobry, spotkaliśmy przypadkowego widza. Przepraszam bardzo, czy zna pan produkty tec dwa tysiące?
E, słyszałem, używałem, e, bardzo dobre.
A czym się pan zajmuje na co dzień?
E, jestem mechanikiem motocyklowym.
W motocyklach można używać takie produkty, jak pan sądzi?
Jak najbardziej.
A które puszki i które kolory puszek używa pan najczęściej?
Fioletowy.
Czyli dodatek do paliwa.
Dodatek do paliwa, wytrąca wodę. E, I płukaneczka, nie pamiętam koloru, chyba
Płukanka silnika to jest zielony kolor, to co mam w ręce.
zielony.
Najbardziej znana puszka na polskim YouTubie i nie tylko.
Zielony jak najbardziej.
I czarna puszka Oil Booster, który możemy stosować do motocykli.
Jako dodatek uszlachetniający.
Super, ja mam dla pana niespodziankę. Panie Wojtku, możemy prosić choinkę zapachową? Żeby nie zapomnieć. Zielona puszka, płukanka. Idziemy dalej. Czy zna pan produkty firmy tec dwa tysiące?
Tak, miałem przyjemność z tymi produktami już współpracować. Użyłem do kilku moich samochodów.
Jakimi samochodami, jakiej marki samochodami pan jeździ?
Zdecydowanie Audi. Zdecydowanie Audi.
Zdecydowanie Audi, a tutaj przez przypadek wszędzie gdzie chodzimy same B M W.
Same B M W, no chyba tylko co się do tego nadaje, do driftowania.
B M W podobno lepiej chodzą bokiem.
Podobno lepiej chodzą bokiem, no Audi faktycznie, jeżeli miałoby tutaj chodzić jakieś bokiem, to tylko w quatrze, a to się do driftu raczej nie nadaje.
Ale ja tutaj mam jedną niespodziankę na, tutaj na dzisiejszym spotkaniu, na dzisiejszej Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ponieważ jest tu jedna B M W, jedna B M K, jedno B M W serii pierwszej z silnikiem od Audi R S sześć.
A to nie widziałem.
No to trzeba zobaczyć. Jeździ nią Rafał Kochanowski, czarna z żółtymi dodatkami. Jego namiot jest gdzieś tutaj, także warto zobaczyć.
To zaraz pójdę.
Ale e, czy stosował pan kiedyś, e, jaki produkt stosował pan, jeżeli chodzi o firmę tec dwa tysiące?
Podejdę, zobaczę, chętnie. Stosowałem produkt do płukania silnika przed wymianą oleju, to zdecydowanie. I raz mi się zdarzyło stosować produkt do płukania wtryskiwaczy. Faktycznie yy, działają te produkty.
No właśnie to miałem zapytać, czy zadziałało.
Na pewno działają, działają, zdecydowanie działają te produkty.
No to w porządku. Tak więc słuchajcie, nie, tutaj spotkaliśmy pana, który jeździ samochodami Audi, chodzi między samochodami B M W i stosował produkty tec dwa tysiące. Panie Wojtku, choinka zapachowa tec dwa tysiące, polecam powiesić w samochodzie i nie zapominać o zielonej puszce, którą stosuję przed każdą wymianą oleju w swoim samochodzie.
Bardzo dziękuję. Tak będzie, tak będę robił. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Patrzę i zaglądam, złapałem inspirację. Driftowóz z silnikiem diesla. Niespotykana sprawa. Na dodatek dwulitrowy mi sobie bardzo dobrze daje radę. Za chwileczkę spotkamy właściciela, tego zapytamy, o co tutaj dokładnie chodzi. Cześć, witam, cześć, cześć, cześć.
Co tam? Cześć, cześć.
Słuchaj, bo to jest chyba pierwszy diesel yy, do driftu, tak? Czy spotyka się takie samochody w drifcie często?
Nie, kupiłem go specjalnie na WOŚP.
Aha, i, i chcesz, żeby dojechał do końca?
Bo był bardzo tani, bo był bardzo tani, no. Zobaczymy, ile wytrzyma.
Ale to...
Jak na razie jakiś mały wyciek oleju mamy, ale zaraz będziemy patrzeć, co się dzieje.
Yy... A jakie będą plany dalej z tym samochodem, jeżeli przejedzie?
Jeszcze nie wiem.
Aha.
Może pójdzie do sprzedania.
A jaka jest sytuacja tutaj z silnikiem? Normalna seria, czy coś tu...
Nie, wczoraj robiliśmy mapę. Wczoraj robiliśmy u Dominika z PowerMaker mapę i wyszło nam dwieście koni, czterysta czterdzieści dziewięć niuta.
No to tak bardzo przyjemnie nawet. Poza tym ten samochód bardzo dobrze tam się spisuje. Dobrze to wygląda. A tutaj skrzynia nie jest za krótka?
Nie, właśnie dyfer jest chyba dwa trzydzieści pięć i taka dwójka jest właśnie jak na benzynie.
Mhm.
Masz do osiemdziesięciu chyba trzech na godzinę.
No właśnie, nie kończy się szybko, kiedy on przeładowuje tak szybko?
Nie. Jest, odcię-, jest twarda odcinka.
Bo to właśnie...
Jest twarde odcięcie zrobione na cztery siedemset. No więc na tym twardym odcięciu możemy przetrzymać ją trochę dłużej na zakręcie.
Jakbyś widział trzylitrowego diesla tutaj.
No to, to by było super.
Mogłoby być lepiej, bo teraz akurat patrzę na ten samochód i yy, no praktycznie jest taki sam jak mój, czyli mój projekt, którego robię na YouTubie, wygląda właśnie w ten sposób, czyli jest czarny, jest M-pakiet, jest obniżony, jest diesel, jest szybko, jest fajnie.
Tak, widziałem. Tak, daję radę, daję radę. Nie mogę powiedzieć złego słowa o tym samochodzie.
Czyli jeżeli, jeżeli się spisze teraz po, po orkiestrze, to czyli co, będzie do sprzedania, czy
Jest szansa, że pójdzie do sprzedania, ale zobaczymy. Albo zostanie jako treningówka.
jeździłeś już kiedyś dieslem w drifcie, czy to jest pierwszy raz? Czy to jest po prostu jakaś próba?
Nie, miesiąc temu miałem takiego samego, tylko że sama seria. I też był fajny.
Czyli, czyli łamiesz zasadę, diesel, diesel daje radę w drifcie.
Dlatego daję radę. Daję radę, no daję radę, jak najbardziej. Dla chcącego nic trudnego.
Okej, czy znasz produkty T E C dwa tysiące?
Eee, znasz.
Znasz. Czy zastosowałbyś tutaj w tym samochodzie?
<laughs> No, myślę, że jak przeżyję, to chyba tak.
Okej, czy moglibyśmy ci wlać dodatek do diesla do czyszczenia układu paliwowego?
No możemy. Bo to się leje, to chętnie pewnie przyjmie pół litry.
No właśnie. <laughs> Czyli dodatek do y, układu paliwowego do diesla, żeby... Może...
E, to tak, to też można. Może, może lepiej pomogłoby.
To oczywiście za, za chwileczkę idziemy po puszkę i za chwileczkę go dolejemy tam. Ale naprawdę słuchajcie, diesel jeszcze w kompocie, proszę bardzo. Ja nazwałem takiego kompota y, M, u mnie akurat M trzysta trzydzieści Competition i podobno to bardzo będzie pasowało.
<laughs> Może pasować.
Elegancko. Idziemy zaraz po puszkę i wlewamy tutaj do baku, żeby lepiej to wszystko pracowało i żeby ten silnik spokojnie nam dojeździł do końca orkiestry, ale ja myślę, że dojeździ bez żadnego problemu.
Szukamy kierowcy tego oto, witam pana, szukamy, pa, szukamy kierowcy tego groźnego driftowozu.
Witam, witam, co tam? A to ja nie znam, ja nie znam, ja nie znam. Ja to mówię.
Musi, musimy zdradzić ludziom, jaki jest silnik pod maską, jaka moc, bo to najważniejsze.
Powiem tak, silnik jest duży, tak około trzech litrów i ma około sześćset koni, pięćset osiemdziesiąt dwa konie ma.
Mhm. Lata ten samochód tutaj tak na, na, na to, że, że przez niedowiary w ogóle.
Musi, musi, musi latać.
Znasz produkty T E C dwa tysiące? Podstawowe pytanie.
Znam, słyszałem, słyszałem, a jeszcze nie dolewałem.
Jeszcze nie dolewałeś?
Jeszcze nie dolewałem, ale mam nadzieję, że doleję.
No to, to... No to tak, ja właśnie specjalnie przyniosłem tutaj puszkę, żeby ten samochód oprócz tego, że tak szybko jeździ, żeby jeździł jeszcze lepiej.
<laughs> Tak? O, to to będzie... To będzie latał.
A w tym momencie, jeżeli my dolejemy, to ja potem się nawet mogę zgodzić, żeby się, żeby się przejechać na prawym fotelu.
To będzie latał. Pojedzie ze mną? O kurde.
Ale to nie jest takie hop siup, ja dokładnie wiem, o co to chodzi.
A jak nie?
Jak się z tego wysiada, to się człowiekowi życie zmienia.
Tak.
Naprawdę, bo to się tak...
Ale można, to jest tak jak, to jest tak jak narkotyk. Można się tak zarazić, że się nie odrazić.
Ale to jest okropne, z tego względu, że wsiadasz na prawym fotelu i masz wrażenie, że, już to, że to już jest, to już jest koniec.
<laughs> To jest dramat.
Że to już jest koniec. Na następnym zakręcie jest koniec i do następnego zakrętu dojeżdżasz, już jest koniec. A on cały czas jedzie i dojeżdża, do, dojeżdża, ale do końca normalnie.
Zawsze jest koniec. Później się wysiada, się trochę czepi, ale wszystko w porządku.
Wszystko jest w porządku, także proszę bardzo, fioletowa puszeczka, idziemy do zbiornika paliwa.
<laughs> Idziemy?
No oczywiście.
Jeszcze mam oryginalny.
Normalnie, oryginalnie jest?
Oryginalny połowę, żeby masa była dobra w aucie, obcięty jest połowę i z połowy baku oryginalnego, czyli wchodzi czterdzieści dwa litry dokładnie.
I to na ile wystarcza?
I koreczek. Zależy jak się jeździ. Nieraz wystarcza na parę kółek, a nieraz trochę więcej.
No to super. Czyli na...
Oryginalny koreczek, proszę, trzyma się tu.
Proszę bardzo, czyli normalnie taki profesjonalny driftowóz za wszystko normalnie w serii. Czyli odkręcamy. Ja cię poproszę o zwolnienie blokady.
To tak jak to tolotku, tak?
Dokładnie tak.
Ile wygram?
No zaraz zobaczysz. Ja, ja myślę, że około, ja myślę, że około trzydzieści koni.
O! Dwa. I teraz.
Proszę bardzo. Idealnie. Cała puszka.
Wykręć, wykręć.
<laughs> Wyczepiemy mocniej. No i słuchajcie, w tym momencie i w tym momencie to jest nie do wiary, ale uwierz mi, że tam będzie jeszcze szybciej.
No to dlatego musisz jechać pierwszy ty ze mną, spróbujesz jak to jest. Zapraszam o piętnastej trzydzieści na prawy fotel.
Okej, okej.
I zobaczysz, ile mocy przybyło.
Okay. <laughs> Musimy to zrobić, słuchajcie. Musimy to zrobić specjalnie dla was.
Korzystając, że jesteśmy na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a z nami przyjechał właśnie wirtuoz motocykla, czyli Oskar Waligóra, chcę mu wręczyć produkt tec dwa tysiące do benzynowego układu paliwowego. Dowiedziałem się, że motocykl Oskara stał całą zimę i jest szansa, że wytrąciła się w zbiorniku paliwa woda. Tak więc zapytamy Oskara, czy wie, do czego służy ten produkt. Oskar, do czego mamy fioletową puszkę tec dwa tysiące?
Czyści układ paliwowy i wytrąca wodę z baku.
Widzieliście? Bez podpowiadania odpowiedział idealnie. Tak więc teraz odkręcamy puszeczkę. Następuje zwolnienie blokady, czyli proszę bardzo, blokadka. I wlewamy bezpośrednio do zbiornika paliwa. Piękny niebieski kolor. Zobaczysz zaraz, jak maszyna będzie jeździć. Uważaj potem na gaz, żeby cię nie wyrwało w powietrze. Tak więc słuchajcie, w tym momencie odpalamy motocykl po dłuższym postoju. Motocykl z naszym dodatkiem. Proszę bardzo, czas start. Proszę bardzo. Pali na dotyk. I w tym momencie Oskar pokaże wam, jak się jeździ na motocyklu.